Jak ci się udało zaprowadzić do piekła aż tyle dusz? Jeden młody diabeł zapytał starego: jak ci się udało zaprowadzić do piekła aż tyle dusz? Stary diabeł odpowiedział: wzbudziłem w nich strach. Odpowiedział młody: super robota, a czego się bali? Wojen, głodu? Odpowiedział stary: nie, bali się choroby. Na to młody: czy to znaczy, że nie zachorowali? Nie umarli? Nie było dla nich ratunku? Stary odpowiedział: ależ nie, zachorowali, umarli, a ratunek był. Młody diabeł zdziwiony odpowiedział: to w takim razie nie rozumiem. Stary odpowiedział: wiesz, oni wierzyli, że jedyną rzeczą, którą muszą zatrzymać każdym kosztem przy sobie, jest ich życie. Przestali się przytulać, witać ze sobą, oddalili się od siebie. Zrezygnowali ze wszystkich kontaktów społecznych i z wszystkiego, co było ludzkie. Później skończyły im się pieniądze, stracili pracę, ale to był ich wybór, bo bali się o swoje życie. Dlatego zrezygnowali z pracy, nie mając nawet chleba. Wierzyli ślepo we wszystko, to co słyszeli i czytali w gazetach. Zrezygnowali z wolności, nie wychodzili z własnych domów, dosłownie nigdzie. Przestali odwiedzać rodzinę i przyjaciół. Świat zamienił się w taki obóz koncentracyjny, bez przymuszania ich do niewoli. Zaakceptowali wszystko, tylko dlatego, by przeżyć chociaż jeszcze jeden mizerny dzień. I tak żyjąc, umierali każdego dnia. I właśnie w taki oto sposób było mi bardzo łatwo zabrać ich mizerne dusze do piekła.